Znany jako Jack Strong, znany też pod pseudonimem Mewa, ale chyba dla wszystkich to Konrad Wallenrod.
Osoba, która zapłaciła ogromną, najwyższą cenę za, za swoje oddanie sprawie Polski.
To jest jeden z tych, którym zawdzięczamy naprawdę przedłużenie pokoju.
jedenastego lutego zmarł generał Ryszard Kukliński, człowiek, który ocalił świat przed atomową zagładą. Generał Ryszard Kukliński przyczynił się do pokonania sowieckiej Rosji, zdobywając na wrogu ściśle tajne plany agresji sowieckiej na Europę.
Człowiek, który miał dostęp do najważniejszych dokumentów w Układzie Warszawskim i widział z tych dokumentów, z tych planów wojny, która miała się rozpocząć pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i państwami Europy Zachodniej, a Związkiem Sowieckim i krajami demokracji ludowej, widział, że jeżeli dojdzie do takiej wojny nuklearnej, to Polska tak naprawdę zostanie zniszczona.
Pracował w sztabie generalnym Wojska Polskiego, był jednym z dziewięciu najważniejszych wywiadowców amerykańskich. Tak został określony i jego informacje trafiały bardzo często na biurko prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Wiedział, że jeżeli wojska sowieckie ruszą, to Polska będzie zamieniona w pustynię, bo tutaj będą zrzucone ładunki atomowe.
Chciał doprowadzić do tego, aby w przyszłości nie miał miejsca tego typu konflikt. W związku z tym rozpoczął potajemną współpracę z NATO i dostarczał informacje niemalże do wybuchu samego stanu wojennego w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym.
To były informacje strategiczne, w jaki sposób Układ Warszawski planuje zaatakować Europę Zachodnią.
Taka agresja atomowa doprowadziłaby de facto do zmiecenia z powierzchni ziemi wielu miast Europy Środkowo-Wschodniej, ale i również miast polskich, albowiem niewątpliwie Amerykanie NATO doprowadziliby do kontruderzenia atomowego w ten rejon Europy. Byłaby tutaj nuklearna pustynia.
Te tajemnice, które ujawnił Kukliński, wykorzystał potem prezydent Stanów Zjednoczonych, mówiąc Gorbaczowowi, że główne ich miejsca, skąd dowodzą, w ciągu pięciu minut mogą zniknąć z powierzchni ziemi. I to podobno marszałków sowieckich przyprawiło o no, swoisty atak bo wiedzieli, że są w tym momencie prawie bezbronni.
W pewnym momencie wywiad polski, kontrwywiad zorientował się, że jest tak zwany kret w sztabie i on to wyczuł, Kukliński doskonale to wyczuł, dlatego że po prostu szukano już tego kreta i on doskonale wiedział, że szukają jego, więc po prostu udało się na szczęście jemu i całej rodzinie uciec.
Szczęśliwie Amerykanie go ewakuowali. To była bardzo dramatyczna sytuacja, bo musimy pamiętać, że on się musiał ukrywać także przed najbliższymi z tym, co robi. I dlatego przed samą ucieczką ta ostatnia noc w kraju była bezsenna. Wszyscy domownicy dowiedzieli się nagle, co robi ich ojciec i mąż. Zdecydowali jednak, że będą razem, że razem wyjadą.
Nawet właśnie już będąc pod ochroną amerykańską był ciągle obserwowany, był ciągle strzeżony, wszystko co mówił było poddane kontroli i bardzo słusznie, jego życie było ciągle zagrożone. No niestety nie upilnowano jego synów. Pilnując Kuklińskiego, jego żony, nie udało się upilnować jego synów. Obydwaj zostali zabici, dlatego że jeden był ścigany przez samochód, przejechany przez samochód, później drugi zginął, więc są bardzo daleko idące podejrzenia graniczące z pewnością, że obydwaj synowie zostali zabici w akcie zemsty za to, że Kukliński właśnie przekazywał te informacje dla Amerykanów.
Pułkownik Kukliński przez wiele lat toczył samotną walkę w cieniu grożącej mu w każdym momencie śmierci o sprawy najważniejsze. Prawo do niezawisłości, prawo do niezagrożonego bytu państwowego, o godność narodową wreszcie. Stał się symbolem walki znakomitej części naszego społeczeństwa z obcą przemocą. Bohaterowie są zawsze samotni. Nie mają za sobą tłumu płatnych klakierów, redaktorów kłamstwa, zwolenników pałki i obozu osamotnienia. Zbigniew Herbert.